Zabieram swoją dziewczynę na wyjazd niespodziankę, czyli po prostu nie wie, gdzie lecimy, a będziemy ponad 9000 km od Krakowa.
Podam ci teraz po prostu czas podróży na miejsce docelowe.
No to jest bardzo ciekawa informacja.
Tak, i będę chciał, żebyś spróbowała może na tej podstawie jakoś rozkminić, gdzie lecimy.
To jest jednak informacja, na którą najbardziej czekałam, bo trochę się tej podróży obawiam.
Czas podróży to, uwaga, 19 godzin.
Nie, ja już robisz, co? <laughs> 19, to jest mój najdłuższy lot w życiu.
Lot nie trwa 19 godzin. Cała podróż trwa 19 godzin. Więc ty i tak się nie dowiesz, gdzie lecimy.
Czy to jest miejsce, w którym kiedyś byłam?
Nie.
No nie, co ja w ogóle, o co ja pytam? Cały czas miałam przeczucie, że to będzie Tajlandia albo Hawaje i nie jest to ani to, ani to.
Nie, ani to, ani to.
Czyli udało ci się zrobić naprawdę niespodziankę. W ogóle aż mi się płakać chce, to jest jakieś takie dla mnie emocjonalne.
<laughs> A, to może w sumie jeszcze jedna informacja. Ten wyjazd to same problemy. Ciągle mnie pytałaś, kiedy jest powrót. A ja unikałem odpowiedzi.
Nie ma powrotu.
No już jest. Ale go bardzo długo nie było. Nie jest wtedy, kiedy miał być.
Kiedy jest?
Ta podróż trwa dłużej niż tydzień.
Oh shit. To dobrze, że kupiłam nowe <laughs> słuchawki. <laughs> Chodźmy pod tablicę, zobaczyć, gdzie jest nasza pierwsza destynacja. Dobra, sprawdźmy to, już mnie nie trzymaj w niepewności. 3, 4, o 19 coś. Bangkok.
Pierwszy stop.
Oh Jesus, Azja.
Jest to Azja, to już ci no jest to Azja, będzie to Azja. <laughs>
Najbardziej chciałam Azję. Zaczynam mieć swoje podejrzenia, jeżeli chodzi o kolejną destynację.
Jak? No to powiedz je.
Myślę, że to będzie Bali. Japonia.
Tych krajów w Azji trochę jest.
Ale każdy kraj w Azji będzie super, że mi się chce płakać.
Tam, gdzie lecimy, 40 stopni.
Okej, dobra, dobrze, że wzięłam same letnie rzeczy. Nic mi to nie daje.
40 stopni, tu jest 2 dzisiaj i śnieg padał.
Mocno to jest.
<laughs> No, Dawidku.
Typowy ty, o Dawid ma cały YouTubie.
Nie, nie wrzucamy jak pierdzę. I tra la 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 la.
La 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 la.
<laughs>
No i po długiej podróży dotarliśmy do Bangkoku.
Ale gorąc, ja pierdzielę. Musimy na chwilę wyjść, poczuć to powietrze. Tak. Przypominam, w Polsce 2 stopnie. I... <laughs> Ej, mocne, nie?
Jest dużo cieplej niż jak ostatnio tutaj byliśmy.
Tak, bo w ogóle słuchajcie, teraz tutaj w tym rejonie jest pora sucha. A pamiętasz, Wika, jak tu przyjechaliśmy wtedy całą ekipką?
Czuję się, jak to są takie moje znane miejsca.
O! O kurde. <laughs> To jest tablica, na której jest nasz lot. No i rozkmin teraz, co to może być.
To będzie jakieś miejsce, którego ja nie znam, <laughs> bo już widzę po nazwach. Phuket?
Mówiłem ci, Phuket to była pierwsza opcja, odpada.
Taipei?
Nie. Lecimy do Kuala Lumpur. Lecimy do Malezji.
Uhu, a mówiłam, a strzeliłam to!
Było 40 stopni jakieś tam jest teraz.
Ale fajnie!
3 godzinki stąd, niecałe.
Ej, mocne, nie spodziewałam się.
I Malezja jest solidna.
No, nie spodziewałam.
No i z baseny wszystko i tak. A, właśnie, tylko my naprawdę nie mamy noclegu.
No. No to mamy sobie znaleźć teraz, tak?
Tak.
Mamy 3 godzinki, więc...
To jest challenge na teraz. Ej, ale fajnie, nie?
Ej, nigdy, nigdy bym nie pomyślała, że akurat tam.
Bo...
Czyli to jest dosłownie jakby połączony trochę Bangkok z jakąś wyspą.
No, można tak powiedzieć, zobaczymy.
Lecimy!
Po 3 godzinach lotu znajdowaliśmy się w miejscu docelowym, czyli Kuala Lumpur.
Mamy, kurde, na 30. piętrze pokój z widokiem na tak zwane Twin Towers. 4 doby za dwie osoby, 3000 zł. No to słuchajcie, powiem wam, że tak, jak na Kuala Lumpur tutaj to jest drogo, a jak na Polskę to jest tanio. Ej, ale jest 55 piętr. To jest jakiś wyjątkowy apartament. Jakiś obok.
No, wygląda jak właśnie apartament, no.
Ja nie patrzę. Czekaj.
No pięknie, no jest to naprawdę solidne. A jaki wielki w ogóle!
Ej, dobra. Co jest?
To był dobry wybór.
Jest kuchnia, indukcja, wiadomo, no po prostu zwykła kuchnia, aneks kuchenny odnośnie drinking water, bo tutaj z wodą trochę może być problem dla nas z piciem tej wody, a na pewno duży. I to podobno jest woda pitna. Mimo że jest filtrowana, to ja i tak nie będę jej pił, będę pił wodę butelkowaną tylko. Tak samo będę mył zęby w wodzie butelkowanej. Aha, no jest filtr. Najbardziej mnie ciekawi widok i was na pewno też. Ej, jakie wielkie łóżko, nie? W Kuala Lumpur to jeszcze materaca nie wąchałem. Nie no kurde, elegancko, nic nie ma. Jeden włos. Najważniejsze, nie jest to pitch tylko, tak?
To już o, nie.
Ej, to jest... Ej, co jest grane? Ej, dobra, niucham tą plamę. A jest to żółta plama. W miejscu właśnie tak zwanym problemowym. Przepraszam, mamo, ale jestem w Kuala Lumpur. No nie dupc. Czyli ktoś musiał się po prostu zlać. Wyprane to zostało, ale barwnik został.
No, łazienkę.
Łazienka. No nie. Jesteśmy w Azji i nie ma nowej technologii kibla.
Nie ma nowej technologii.
Na szczęście jest to.
Twoje ulubione.
Jakbyś, nie wiem, czy z tego korzystaliście, jakbyście skorzystali, to też byście to lubili. Sprawdźmy, kibel jest czysty. Powiem tak, kibel jest czysty, ale nie ma takiego tutaj, ja lubię takie, jak jest ta taka karteczka, że dezynfekt, ale już nie róbmy z siebie takiej, kurde, tutaj wariata. Ej, Wika. Ej, dobra, jest coś mocnego. Gigantyczna kabina prysznicowa z oknem.
No niezłe te widoczki.
Czekaj. A można otworzyć normalnie w prysznicu? Pokaż. Co jest? Jak to się otworzy? Jak to otworzyć? Ej, to jak w Anglii jakiejś.
No.
Nie ma tu żadnej pleśni. No jest takie tutaj w rogu, jakieś takie żółte bardziej.
Jedyne coś, co faktycznie jest takie niezbyt, to są faktycznie te włosy, bo jeden włos git, ale tam było ich kilka, więc to jest takie moim zdaniem... Trochę mi to tak obrzydziło to łóżko.
Ej, dobra, Petronas Tower.
Mocne. Bardzo fajne i zielone.
Ten budynek, zanim...
To był najwyższy budynek, zanim w Dubaju powstał Burj Khalifa.
Tak, najwyższy budynek świata to był. Ej, bo ja cały czas jak coś mówię Kuala Lumpur, a to jest Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur.
Więc ja bardzo wszystkich za to...
Ale może się wymawia Lampur.
Nie, ja to sobie wymyśliłem w głowie.
Mimo że już Przemkowi dziękowałam bardzo poza kamerą, to chcę mu jeszcze na kamerze podziękować, że zorganizowałeś taki super wyjazd.
Tak, zorganizowałem, ale płaciłaś też za siebie, za bilety. To nie zapłaciłem za to.
To fakt, ale jakby poświęciłeś swój czas, żeby wszystko zorganizować i wszystko super ogarnąłeś.
No dobra, chodź.
Idziemy oglądać siłkę i baseny w hotelu.
Ej, mega duża siłownia jak na Bo w hotelu to jest zawsze taka malutka.
Fajne, wydaje mi się, że trzeba będzie tutaj poćwiczyć sobie. Tylko teraz mam kontuzję nogi. Patrzymy na basenik, ten pierwszy.
Tutaj mamy taki, proszę bardzo, stawik. Idziemy tutaj. Myślę, że po śniadaniu przyjdziemy tutaj.
Uuuu.
A w ogóle sprawdźmy wodę. To jest ważne.
No. A ja mam ten, specjalnie wziąłem.
Oh my god, ej, moglibyśmy teraz wskoczyć. To jest taki Bangkok, look albo Dubaj.
Pamiętajcie, że w dalszej części filmu będzie hotel najgorszy tutaj.
Tak. Koniecznie oglądajcie do końca, no bo był niezły.
To nie jest ani 99 piętro, ani 66, ale 58, ale to i tak jest bardzo dużo. Sprawdźmy temperaturę wody. Nie, no jest mega cieplutka, nie?
Następnego dnia rano tak wyglądało moje śniadanie. Niestety musiałem zjeść je sam, bo
Ja miałam dzisiaj naprawdę dyntkę rano. Było źle, ale wracam powoli do żywych. Nie wiem, co mi się stało w sumie. Przemek jadł wszystko to samo, co ja. Tylko
Są dwie rzeczy, których nie jadłem ja, a które zjadłaś ty. A właściwie to wypiłem.
dwa napoje.
Wypiłaś tu lód dwa razy jakby w kawie i w soku, nie?
No i właśnie nie wiem, czy mam teraz dalej pić rzeczy z lodem, czy nie. Bo...
Znaczy generalnie wiesz, my jesteśmy tu tak krótko, że ja bym w ogóle nie pił żadnego lodu, po prostu. Normalnie jest wieżowce, wszystko. I proszę bardzo, co jest? Paprotki, ciężka dżungla. Zobaczcie, cały gigantyczny wieżowiec pokryty roślinami, po prostu. Taka jest elewacja, taka siatka. Piękna sprawa, mogłoby to być w Krakowie, byłoby trochę więcej zieleni w tym mieście zabetonowanym. <laughs>
udaliśmy się do centrum handlowego Pawilon i miałem tutaj taką małą niespodziankę dla Wiki, czyli zabieg na paznokcie w najlepiej ocenianym salonie w okolicy, a mimo to spotkała nas tam nieprzyjemna niespodzianka. A kosztował on...
Co? 139 zł za paznokcie u stóp. Jest to duża cena.
Duża cena, ale full, bo to jest ze ściągnięciem.
Tak myślę. No, w Polsce płacę ze stówki. To jest taki płyn, który się daje na wacik, no i się daje taką folię. I wiem, że tak się robiło kiedyś, ale wydaje mi się, że teraz się już tak nie robi w Polsce.
A jak się robi?
Ale nie pamiętam, bo nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz miałam właśnie takie coś na stopie.
No to Wicki na pewno powiedzą, jak się robi teraz.
Ogólnie pani bardzo miła. Też fajnie zrobiła te paznokcie, bo podobają mi się. Jak na najlepiej oceniane miejsce. No można tutaj mieć wiele do życzenia ze względu na to, że jak siedziałam na fotelu, to zauważyłam i to tak w połowie zauważyłam, że wszystko jest pokryte pleśnią. Ja poczułam tą pleśń, bo wiecie, ja czułam cały czas pleśń i zastanawiam się, kurde, skąd ta pleśń? Później, na sam koniec, zdałam sobie sprawę z tego, że pani używa pilniczku, tego samego pilniczka do kilku osób. To jest ogólnie, bo wsadziła go do szafki z powrotem, a nie wyrzuciła.
A skąd wiesz?
I jak
A ty jak, pilniki się używa...
pilnik się używa każdy dla innej osoby.
Pilniki się używa tak?
Tak. I wiecie, i wsadziła go do szafki, który był pokryty grzybem. Stamtąd wyjęła pilnik, którym mi piłowała paznokcie.
Kochani, to co kochamy najbardziej. Test jedzenia tym razem w chińskiej restauracji.
Kochani, mamy tutaj żeberka, to przetestujmy, o co tutaj chodzi.
Ale dobre. Ej, dobra. Ciężki konkret.
No, bardzo pyszna.
No, jest taka glazura, którą my lubimy, taka jakby chrupiąca troszeczkę. Lekko słodka ta glazura jest, a w środku mięsko jest idealnie zrobione, jest idealnie miękkie.
Jak ten ramen, co ty lubisz. Spoko, ale żeberka są lepsze.
W międzyczasie ja jem już swoje makaron, który ma dość mało przypraw, bo ta kuchnia to jest taka Właśnie moim zdaniem Azja to jest kraina właśnie mocno przyprawiona. A może tajska taka jest, a ta nie jest wcale taka, bo tu jesteśmy w chińskiej. Jest to bardzo dobre. Tak jak Wika na przykład je jak jest molam, to dla mnie tam jest za dużo smaku wręcz, a tu bym powiedział, że jest trochę za mało.
To ma tak smakować, jadłam już kiedyś takie.
Ale pyszne też, nie?
No, bardzo dobre.
Mi to strasznie smakuje. Zobaczcie, jest tu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo osób i wydaje mi się, że to jest dlatego, że po prostu w ciągu dnia jest tu tak gorąco, że się nie da funkcjonować, więc oni dopiero gdzieś tam wychodzą właśnie na noc sobie ludzie, po prostu nocne życie, nie? Przede mną znajduje się Petronas Tower. Największy budynek tutaj, drugi najwyższy budynek na świecie, a pierwszy to Burj Khalifa.
Witamy w nowym dniu! Lecimy oglądać Petronas!
Ale zanim obejrzymy Petronas Tower, zobaczcie, jaką mam piękną dziewczynę. Ogrywki. Wiesz, takie zrób, że takie jak Budda robi ogrywki.
Wjeżdżamy teraz na Petronas Tower. Wejście tutaj kosztowało 90 zł za osobę.
Ale wiesz, że to jest jedno z najbardziej rozwijających się miast podobno w Azji w ogóle? Nie no dobra, jesteśmy ogólnie pierońsko wysoko. I teraz wyobraź sobie, jakby tu tego nie było, miałbyś tak stanąć i tak wychylić w dół całkiem.
Masakra.
Fajnie wygląda, co? Przecież się normalnie je kebaba. Kosztował 16 zł. Tak wygląda ten kebabik. Nie jest on za duży, ale zobaczcie, w cenie też jest sos. Nie wiem, czy to jest majonez, czy co, zaraz zobaczymy. No i dobra, sprawdźmy, jak to smakuje. O kurde!
A ma sos w środku?
Właśnie chyba nie ma. Dlatego jest sos, tu jest jakaś trawa cytrynowa, to normalnie inaczej smakuje.
Dawaj tego kebaba. Dobra, ale jest sosikiem?
No.
Solidny kebab.
Z różnic to na pewno mamy tak dużo zieleniny tutaj, jakiejś właśnie trawy. Myślę, że to jest trawa cytrynowa, bo czuć tutaj taki...
Kolendra.
A tu ja nie lubię kolendra, tu mi smakuje. To nie jest chyba kolendra, Wika.
Kolendra, czuję.
Ej, dlaczego? O! Ej! A to jest pietruszka, no. Mega dobry jest ten kebab. I czuć, że jest bardzo świeży. Bardzo dobre mięso. Widzieliście też takie wielkie. To trochę mały jest tak na duży, bo to duży jest wzięty. Jesteśmy w bardzo dobrej japońskiej restauracji. Dostaliśmy takie coś dziwnego. Mam to zmieszać z sosem sojowym i po prostu spróbować. Wsiąknęło trochę, no i dobra. Ale o Jezu, oj, jak to śmierdzi strasznie.
W sensie, wiesz co?
Ja tego nie spróbuję nawet. Za mocne.
To pachnie jak lodówka.
Ja pani patrzy, żeby nie udawać, że jak nie smakuje, nawet jak nie smakuje.
Jest okej. Jak kalarepa.
Smak kalarepy, a konsystencja chrzanu. Wygląda to po prostu przepięknie, jak z okładki.
To jest coś solidnego. Dobra, przetestujmy. Oj, zasmakuje ci. To świnka nadziewana serem w panko z jajeczkiem, w sosie curry, z nudlami tymi udon, no i z spring onion. Ten sosik chciałabym spróbować. No, pyszne, zasmakuje ci. O, dobre, bardzo dobre.
No, tutaj mamy do czynienia, kochani, z krewetkami w tempurze, które wyglądają po prostu <laughs> absurdalnie dobrze. Do tego jest sos tatarski. Sprawdzamy takiego kurde wariata. Bardzo dobry sos tatarski, który uważam, że totalnie do tego pasuje, ale jest to inne panko niż znam.
Zupełnie inne, ale bardzo dobre. I ta krewetka ma trochę taki też inny posmak.
No ej, ona jest normalnie inna, sucha. Nie ma tego, w ogóle tu nie ma tego takiego gluta krewetkowego. Czyli dla osób, które właśnie nie lubią krewetek, to by było dobre dla nich. Nie mam pojęcia zielonego, jak to się je. Czuję się naprawdę jak troszeczkę głupek w tej restauracji, bo są tutaj takie coś. Teraz sprawdźmy jakiś w ogóle totalnie japoński ryż. Czy on jest jakiś inny niż polski z torebki? A tu akurat jest inny. <laughs> Jest naprawdę inny, myślałem, że będzie taki sam.
A teraz sprawdźmy to mięsko, które wygląda tak. I to będzie świniak też. Ej, to będzie to samo, co ty masz w klonie. Strasznie jakościowe mięso.
Jesteśmy na Batu Caves. Dzisiaj temperatura pobiła wszystko, bo jest tutaj 34 stopnie.
Tak, tak.
I my obydwoje mamy dzisiaj brzuszkowe problemy z Przemkiem i obydwoje mieliśmy przygody. No ale skupmy się teraz na czymś pięknym. Jest tutaj naprawdę cudownie i wszędzie są małpki.
Tak. Kić, kić. Kić, kić. Ej, małpo. Ej, je loda, nie, Wiktoria. Wdupca loda, rozumiesz to? Ej, tylko uważaj, żeby się nie zabrała telefonu. Wika. A, atakuje!
Co się stało?
Ej, był atak, atak był!
Dla kogo?
Na mnie! Wow. Za nami, słuchajcie, absurdalne schody.
Seria ćwiczeń.
O matko boska, dobrze, że kupiliśmy wodę. Słuchajcie, jest tak strasznie gorąco, naprawdę ciężko to opisać.
Jesteśmy w świątyni i tutaj, wiecie, panują takie zasady, że trzeba być w pełni ubranym.
Kobiety tylko.
Ja mam za krótkie spodenki.
Więc Wika musiała kupić taką chustę za 15 tych ich walut, takie do zakrycia się.
Bardzo wysoko. Nie wiem, ile to jest pięter. Ciężko jakoś, ale nie wiem, ile powiedzieć, ale...
Jest przede wszystkim stromo.
No widzicie, patrzcie, jak jest stromo. O. No nie wiem, kamera nie oddaje, ale dobra, muszę zabezpieczyć kamerę, bo jest małpa. Ej, patrz tu. O Jezu, ale ile on tego dźwiga. No nie gryź, odkręca się to. Ej, co on robi? Co ona wyprawia z tą wodą? Generalnie akcja z małpami jest mocna i ja się ich trochę boję ogólnie, tak szczerze. Mogą być bardzo... Ej, no i nie wiem co. Ona mnie nie zaatakuje teraz? Tak szczerze. Dobra, idę ja bliżej niej, no trudno, że ja dostanę. Te małpy są naprawdę wszędzie i wiecie, to jest z jednej strony fajne, no bo to jest coś tak dziwnego, że małpy są, ale one też są straszne, te małpy tak naprawdę, no. Ej, ogólnie, szczerze, odkryłem coś nowego w sobie, że ja się boję zwierząt, boję się małp, boję się nietoperzy.
Boisz się małp.
No i zobaczcie, postanowiłem pomóc temu królowi w noszeniu napojów na górę.
Give me one, I go up, one, give me one, okay? It's very, okay. You are crazy. Tu pan idzie, a my bierzemy jedną, ale powiem wam tak. Nie no, że chłop, Wika, ja nie wiem, to jest tak ciężkie. Nie no, mocne. Ale mówię, z jednej strony pomagam, a z drugiej, kurde, spalę trochę kalorii. You're welcome. Good. Super. Super. Okej, jesteśmy w środku jaskini i będziemy teraz wchodzili do świątyni po prostu. Należy ściągnąć buty. Jest po prostu budynek w środku jaskini. Zobaczcie, są tu jakieś kadzidła z pięknymi rzeczami i ja tu wam powiem, że wygląda to na to, że jakby te kadzidła były przygotowane z jakąś konkretną intencją, bo oni wkładają do środka kwiaty i palą to. Ewidentnie, kochani, jest to nabożeństwo religijne i z tego, co widzę, to są tutaj osoby narodowości indyjskiej.
Ale żeby się upewnić, zapytaliśmy osoby z Indii, żeby nam to wszystko objaśniły.
Tutaj to jest jeden z bogów, to jest syn głównych bogów, tak samo jak ten tutaj z głową słonia jest również synem głównych bogów. I oni po prostu przychodzą tutaj o niego dbać. Budzą go, myją go, karmią go. Oni po prostu o niego dbają jak o siebie. A to, co mamy tutaj na czole, jest, żeby chronić przed negatywną energią.
Ty, no dobra, co jak małpa zabierze banana? O, thank you, boss, thank you, thank you.
Thank you.
Patrz, jest małpa i patrz. A, musi wyrzucić małpę.
45 zł. Testu McDonalda nie mogło zabraknąć, szczególnie, że są tutaj kompletnie, kompletnie inne rzeczy niż w Polsce. Coś, co było w Polsce, już nie ma, czyli Filet-O-Fish. Ale to jest taki Filet-O-Fish, jak był w Polsce? Tak. To od czego zaczniemy? Może kawałek kurczaka, bo jest najmniej ciekawy. Jest to Kentucky, nóżka.
Ale nie jest ostro, co?
Właśnie sprawdzam. Nie, to mamy do czynienia z jakimś wielkim kawałkiem. Nie wiem, co to jest za kawałek, co to będzie. Bardzo soczyste mięso, bardzo ładnie przesmażone. No ale to jest po prostu nic specjalnego, w sensie każdy, kto je kurczaki, zna ten vibe. To jest po prostu pyszne. Mamy tutaj do czynienia z Chicken Fall Over. Zupełna nowość, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Taka kieszonka jakby. Słuchajcie, to niby jest chicken w środku. No nie wygląda to jak kurczak. Sos, którego nie znam. Kurczak jest dobry, jest mielony, ale to jak w nuggecie po prostu. Ej, ale to jest dobre.
Wolę zwykłą tortillę. Taki boksik. Mogę otworzyć.
O Jezus Maria.
Ryż, jajko, ogórek.
Wygląda to mega lipnie, nie? Ryż ma smak. Dobry! Ej! Jezu, to jajo wyglądało ohydnie, tak szczerze, nie? Wygląda beznadziejnie, ale sprawdźmy je. Oczywiście jest twarde.
Ja proponuję z tym sosikiem.
A to jest ostry, nie? Wiesz, jak on śmierdzi? To tak serio, nie? Jak czterodniowe skarpety.
Tygodniowe skarpety.
Ja nienawidzę takiego jajka, jak jest takie twarde, nie? Ja muszę mieć żółtko, kurde, mokre. Dobra, sprawdźmy z sosem, okej, sprawdzę. Ostry, ostry, ale nie jakiś taki, żeby mnie zabił, ale jest bardzo ostry. Owsianka?
Mhm.
Słona?
No.
Znaczy to jest nie owsianka, bo owsianka to jest z owsem, a to jest ryżanka. Smak jest dobry sam sobie, tylko konsystencja jest taka lipia trochę, bo to jest taki ryż rozmoknięty, ciężko rozmoknięty ryż. Spróbuj, Wika.
Ja lubię kaszkę manną, więc to mi może smakować.
Nie no, lipa.
Nie smakuje mi smak, ale konsystencja jest dla mnie okej.
To wygląda, jakby był kurczak. Sprawdźmy. Jest to kurczak, ale nie ten, jest strasznie, ta zupa jest mdła. Ja bardzo nie lubię mdłego jedzenia. To może być.
Cebula chyba karmelizowana.
Nie, to jest lipa. To jest ohydne po prostu.
Szybkie podsumowanko, dla mnie najlepszy filet o fish.
Dla mnie najlepszy zdecydowanie ta kieszonka.
Na koniec chciałem przygotować dla was coś specjalnego, ale zresztą sami zobaczycie.
Najgorzej oceniony nocleg w Kuala Lumpur. I to, kochani, jest hardcore, przynajmniej tak wynika z ocen. Średnia ocen z Google Maps to 2.3 i 17 opinii. Nie tak dużo.
Co jest, bo to nas obkrąża cały czas.
Co?
To jest ptak, czy to jest nietoperz? <laughs> Już zwariowałam.
A jest to nietoperz.
Tak?
Nagrywaj cały czas. Nie przestaję nagrywać, nie przestaję nagrywać.
Ej, bo on nas cały czas obkrąża, on nas cały czas...
Ej, to jest nietoperz. Ej, nie uciekaj! Chowaj włosy! I jest tu nietoperz, który lata ciągle. I nas obkrąża, bo on nas czuje. Ja podjadę tam, wezmę skuter. Trzymaj kamerę. Jest nietoperz tam.
Nie no, to jest cyrk, to jest jakiś cyrk, czy wy go widzicie?
O Jezus Maria, dobra.
Ej, jak on na mnie wyleci, to ja naprawdę spanikuję.
O Jezu, no on nie, no on leci we mnie. Tak serio, no.
<laughs> To jest jakiś cyrk. On nam obkrąża nasz skuter!
Słuchaj, nagrywa się? Ej, są dwa, o kurwa, cicho, cicho, bo jest kamera.
Dwa!
Ej, cicho. Stój tutaj, ja podjadę tutaj.
Nie no, Przemek!
Nie
To jest jakiś cyrk!
Ciebie nie zaatakuję, dawaj kask.
Nie, Przemek!
No dobra. <laughs> Wika, posłuchaj.
Co jest kolejne?
Tak, jest tu mega nietoperzy dużo.
Nie, nie.
Tak, jest tam nietoperz.
Ale gdzie jedziemy?
Siadasz na skuter i jedziemy, zaraz pogadamy.
<laughs> Ale nie obejrzeliśmy jeszcze hotelu!
Nie, co jest grane w ogóle? One tak nisko latają. On wleci we mnie.
Leć! Jezus, to jest hit.
Wsiadaj! Jedziemy stąd!
<laughs> Jaka drama queen!
Jedziemy z tego nietoperza. Natychmiast.
<laughs> Jezus!
Tu jest jakaś dżungla. Gdzie?
Serio, i nie... O, widzisz, jest!
O, jest. Jest.
Ej, dobra. Ej, dobra, uwaga!
O kurde, się go boję, Jedziemy do domu.
Ej, dobra, uwaga, kot!
Jedziemy do hotelu, nie robię noclegu. Nie robię testu, nie będę tam jechał. Mnie te Stany tak te poryły. Ta kradzież sprawiła, że jestem bojdupą.